To miał być kolejny piękny dzień dla pani dyrektor Instytutu Sztuki Filmowej. I byłby, gdyby Agnieszka Odorowicz nie kupiła w kiosku Rzeczpospolitej i nie przeczytała na pierwszej stronie artykułu o sobie samej. Dziennikarz Bernard Kittel na łamach dziennika oskarżył ją o korupcję.
Insynuacje, że doszło tutaj do jakichś elementów korupcji, są bezpodstawne, są krzywdzące.
Artykuł tak rozwścieczył panią dyrektor, że na zwołanej natychmiast konferencji pojawiła się z adwokatem. Zapowiedziała, że jeśli dziennikarz jej nie przeprosi, spotka się z nim w sądzie.
Jeżeli pojawią się nowe wątki, nowe insynuacje, no natychmiast wystąpimy do sądu.
A całemu zamieszaniu winne jest krakowskie mieszkanie Agnieszki Odorowicz, które zamierzała sprzedać Stowarzyszeniu Kultury Akademickiej Instytut Sztuki w Krakowie. Zamierzała, ale się rozmyśliła.
Sprzedawanie przeze mnie tego mieszkania po cenie, która, którą zawierała umowa, czyli ponad dwa tysiące złotych za metr kwadratowy, byłoby po prostu z mojej strony głupotą.
Sęk w tym, że zanim pani Agnieszka zmieniła zdanie, stowarzyszenie zdążyło władować w remont mieszkania prawie sto tysięcy złotych. Koszty poniesione przez stowarzyszenie w związku z remontem mieszkania w Krakowie zostały przeze mnie pokryte wraz z odsetkami w kwocie dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy dziewięciuset siedemdziesięciu czterech złotych i sześćdziesięciu dwóch groszy w oparciu o przedstawione mi przez stowarzyszenie faktury. Tak napisała pani Odorowicz w specjalnym oświadczeniu dla prasy. Kasę oddała i uważa, że sprawa załatwiona. Czyżby? Skoro tak, to z pewnością miliony Polaków chciałyby wyremontować sobie nowe M za pieniądze Instytutu Sztuki, a później oczywiście w ratach całą kwotę zwrócić. Wyjdzie dużo taniej niż kredyt w banku. Nina Kołakowska.